Witam Was, moi drodzy uczniowie, i zapraszam do wysłuchania bajek Ezopa Dwa szczury. Posłuchajcie. Na wsi, w stodole, żyły sobie dwa szczury. Wiodło im się raz lepiej, raz gorzej. Zdarzało się niekiedy, że szły spać z pustymi brzuchami, ale nikt ich nie prześladował i właściwie nie miały powodów do narzekań. Pewnego dnia jeden z nich powiedział, że ma dość prostego wiejskiego życia i wyruszył do miasta. Po paru tygodniach przyjechał na wieś do swego przyjaciela, żeby powspominać dawne dzieje i zaprosić go do siebie. Szczur wiejski szczerze się ucieszył z tej wizyty i podjął przyjaciela najlepiej jak mógł. Postawił na stole ziarenka, korzonki, okruszki pozbierane na podwórku. Szczur miejski tylko się skrzywił. Okruszki, korzonki, wybacz bracie, to już nie dla mnie, powiedział. My, mieszczuchy, mamy delikatne podniebienia. Przyjedź do mnie, zabawimy się i użyjemy życia. I szczur wiejski wybrał się do miasta. Przyjaciel przywitał go serdecznie i zaprowadził prosto do wielkiej spiżarni. Częstuj się, mój drogi, jedz, ile dusza zapragnie. Miejski szczur wielkopańskim gestem wskazał kredens. Oto obiad godny szczura. Szczur ze wsi patrzył z podziwem na półki uginające się pod ciężarem kiełbas, szynek, serów, chlebów z chrupiącą skórką, wina, tortów, placków i owoców. Przyjaciele zasiedli do uczty, jedli tak, że trzęsły im się uszy i wąsiki, a oni tylko strzepywali okruszki i sięgali po kolejne przysmaki. Raczyli się wszystkim po kolei, popijając kolejne smakołyki winem. Aż tu nagle, w samym środku czwartego dania, drzwi spiżarni otworzyły się i rozbłysło światło. Szybko tędy! Szczur mieszczur pociągnął przyjaciela i obaj skryli się za nogą kredensu. To gospodyni, zaraz sobie pójdzie. I oba szczury przycupnęły, wstrzymując oddech. Po chwili światło zgasło, a szczur miejski wyjrzał i powiada: już po strachu, chodź, dokończymy biesiadę.
Ale szczur wieśniak miał już dość. Najadł się dosyta strachu. Drżącymi łapkami włożył marynarkę, zabrał czapkę i powiedział: Dziękuję ci bardzo za gościnę. Pozwól, że się pożegnam. To prawda, mieszkasz wspaniale i masz pełną spiżarnię, lecz nigdy nie masz pewności, że dożyjesz deseru. I szczur wrócił na wieś. A kiedy wieczorem zasiadł do swoich ziarenek i korzonków, wydawało mu się, że to najwspanialsze przysmaki świata. Były to bajki Ezopa, Dwa szczury. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.